Międzynarodowy zlot pojazdów tuningowanych Master Truck Show dwa tysiące dwadzieścia dwa zachwycał na wielu poziomach. Piękne ciężarówki, fantastyczna oprawa oświetleniowa, świąteczna atmosfera i mnóstwo dobrej muzyki oraz zabawy. Takie rzeczy niezmiennie od osiemnastu lat przyciągają i fanów, i ciężarówki. Tuning ciężarówek, który jest dla wielu najważniejszym argumentem corocznych wypraw do polskiej Nowej Wsi, obejmuje wiele elementów. Powłoki lakiernicze, oświetlenie, układy wydechowe i wiele innych. Wśród artystów upiększających ciężarówki są też tacy, dla których najważniejsze jest wnętrze. W końcu nie ocenia się książki po okładce i podobnie może być z samochodem. W wielu przypadkach to, co zobaczymy w środku, robi jeszcze większe wrażenie. Tapicerowane skórą ściany i podłogi, ciężkie aksamitne kotary, estradowe nagłośnienie i oświetlenie, motywy i gadżety o niebywałej pomysłowości. To częsty widok. Nic dziwnego, że wiele takich kabin zabezpieczonych jest przed wejściem widzów. To nie tylko strefa prywatna, ale i niemała inwestycja. W tym roku jury nie miało łatwej pracy. Poziom wykończenia kabin sięgnął wyżyn. Oczywiście ocena jurorów była subiektywna, bo w wielu przypadkach trudno było ocenić, ile pracy kosztowała cała aranżacja. Nagrody przyznane na Master Truck Show dwa tysiące dwadzieścia dwa za wystrój wnętrza podzielone były na dwie kategorie. Najlepsze wnętrze Promising Class i najlepsze wnętrze Master Class. Zwycięzcami okazali się Scania W T C Truck z numerem pięćset trzydzieści dwa i Scania T sześćset dwadzieścia Molanders Transport z numerem sto czternaście. Puchary i trofea dla zwycięzców dostarczyła niezawodna firma Columbex, dzięki czemu nie wrócili do domu z pustymi rękami. Jeszcze raz serdecznie gratulujemy i dziękujemy zwycięzcom. Dlaczego? Dlatego, że chcieli pokazać światu swoje piękne kabiny. Mamy nadzieję, że przepych takich szoferek skłoni kolejne pokolenia do zawodu kierowcy. Na całym świecie jest ich deficyt. Nie pomagają lepsze stawki czy nowoczesne ciężarówki. Może szansą jest tuning. Mamy taką nadzieję. Przykładem jest Kuba, który jeszcze nie może prowadzić traka, ale już go tuninguje dla taty, kierowcy ciężarówki.
Środek cały wytapicerowany, wymalowana deska rozdzielcza, wszystkie plastiki w środku, z zewnątrz, oświetlenie.
Brawo, jest nadzieja na przyszłość branży. A propos nadziei, musieli ją mieć zawodnicy najtrudniejszego konkursu na zlocie. Z trzynastu rodzajów zawodów ta dyscyplina wymaga największych kwalifikacji. Tak, chodzi o wjazd do dziury, czyli celowanie oponą w płachtę z otworem. Złośliwi powiedzą, że to sztuka dla sztuki, bo nie ma takich sytuacji na drodze.
Owszem, nie ma, ale przy wjeżdżaniu na wagę osiową liczy się podobna precyzja, a stres to nawet przy tym większy. W przeciwieństwie do innych konkursów, wjazd do dziury wymaga dużej precyzji. Mata nie może być przyciśnięta kołem. Uczestnik musi mieć odpowiednie prawo jazdy, musi być trzeźwy, co jest sprawdzane, i w rozsądnym czasie musi wykonać zadanie nie swoim samochodem. A do tego nie może zawieść swoich znajomych i rodziny obecnych na zlocie. Ale zawsze znajdują się chętni i to o dużych kwalifikacjach, bo jak co roku wygrywają cenne nagrody. Gratulujemy uczestnikom i dziękujemy firmie Delta, która użyczyła do zawodów swojego placu szkoleniowego, a Aeroklubowi Opolskiemu za udostępnienie lotniska w Polskiej Nowej Wsi oraz za atrakcje lotnicze. Najbardziej widowiskowe było chłodzenie zlotu samolotem pożarniczym Dromader. Ale wróćmy do wnętrz ciężarówek. Wiele z nich warto było odwiedzić po zmroku. Dopiero wtedy można było poznać, jak fajnie są oświetlone i nagłośnione. Właściwie każda z nich mogła zastąpić sprzęt estradowy, co zresztą wykorzystywali uczestnicy. Niemal w każdej alejce trwał odrębny koncert i potańcówka i tak do białego rana, a wtedy budziły się wyspane dzieci, które już od śniadania chciały się bawić. Dlatego tuż obok pasa startowego znajdowało się wesołe miasteczko, które przez trzy dni zlotu było wręcz oblegane przez najmłodszych. A czego tam nie było? Karuzele, autodrom, dmuchańce, skakańce i szereg innych atrakcji. A zabawa, wiadomo, także uczy.
Wypoczywam z rodziną, z mężem, z dziećmi. Mąż jest trochę mniej zadowolony, że nie może przekazać męskiemu potomkowi zainteresowania do samochodów ciężarowych, więc wpajamy to córkom. Równouprawnienie przede wszystkim.
I to się nazywa właściwe podejście do wychowywania i edukacji dzieci. Jest nadzieja na nową generację transportowców.
W tym roku przyjechaliśmy pierwszy raz. Prowadzimy firmę transportową i mąż od zawsze tak sobie marzył, że w końcu przyjedzie. W tym roku obserwujemy, w przyszłym być może też się będziemy wystawiać. Mam nadzieję.
Życzymy spełnienia się tych planów, a na kolejnym Master Trucku będziemy wypatrywali tej fajnej rodzinki. Wesołe miasteczko podobało się rodzicom, którzy nie szczędzili grosza, aby najbliżsi dobrze się bawili.
Co roku coraz lepsze mamy widowisko. Mam nadzieję, że będzie jeszcze lepsze.
Bardzo dużo atrakcji dla dzieci, ale pokaz tych samochodów super, naprawdę. Każdemu znajomemu polecę. Podróż długa, pięć godzin, ale opłacało się.
Ofiarność warta naśladowania, ale wspomnienie i radość dzieci są godne takich wyrzeczeń.
Cieszymy się, że są tacy rodzice. Kto wie, może ich dzieci pozytywnie zarażą się Master Truckiem i motoryzacją. Branża potrzebuje pasjonatów. Zobaczmy teraz, jak niektórzy z nich odbierają nagrody za kolejne najpiękniejsze ciężarówki, a rodziców prosimy, aby wyobrazili sobie w takiej roli swoje dzieci za kilka lub kilkanaście lat. W kategorii Master Truck of the Show dwa tysiące dwadzieścia dwa miejsce szesnaste przypadło Scanii R pięćset Timo Mücke. Pozycja piętnasta to równie stały bywalec zlotu co Scania, Mercedes Actros Küchler, a czternastą lokatę uzyskało Volvo Wolni dwa tysiące osiemnaście z firmy Tomtech. I jak rodzice? Fajnie byłoby zobaczyć na scenie swoją pociechę? Na pewno. Wśród fanów zlotu mamy już pierwsze pokolenie takich osób. To od was zależy, jak ukształtujecie ich wnętrze. To jak z silnikiem. Co się do niego wleje, taki będzie efekt. O prawdziwości tej zasady można było się przekonać na stoisku Q osiem, producenta olejów.
Na Master Trucku prezentujemy firmę Kuwait, firmę, której jesteśmy generalnym i wyłącznym partnerem w Polsce. Reprezentujemy markę w zakresie środków smarnych. Firma Kuwait jest jedną z bardziej znanych na świecie marek olejowych. Jest to marka, która pracuje z wieloma producentami samochodów, czyli ma aprobaty zarówno marki Scania, Volvo, Dafa czy innych poszczególnych marek.
Nazwa Q osiem to skrót od nazwy kraju, z jakiego pochodzi, czyli Kuwejtu. A gama produktów Q osiem jest bardzo szeroka.
Nie promujemy jednego szczególnego produktu, ponieważ mamy gamę dla wszystkich samochodów, od tak naprawdę olejów niskopopiołowych, po oleje niskolepkościowe.
Solidnym, dosłownie i w przenośni partnerem Q osiem w Polsce jest Mariusz Pudzianowski, który jako ambasador marki sam stosuje kuwejckie oleje w swojej flocie.
Ich oleje mam u siebie we wszystkich samochodach, praktycznie w całej flocie, od samochodów osobowych, od motocykli, od kładów po ciężarówki. Na razie te oleje się sprawdzają.
Pamiętajcie, że to słowa nie tylko strongmana, ale i przekornego przewoźnika, który osobiście musi się do czegoś przekonać. Ale dość o pracy. Mariusz Pudzianowski lubi wpadać na Master Trucka.
Jest jakaś odskocznia od tej ciągłej pracy, bo praca w transporcie jako transport jest to ciężki kawałek chleba.
Master Truck przypadł do gustu także firmie Syntaco, zwłaszcza pod względem atmosfery.
To jest coś bardzo fajnego, to jest z jednej strony impreza targowa, z drugiej strony impreza piknikowa. Tutaj widać, że wszyscy podchodzą bez takiego spięcia, na luzie, w takiej fajnej, rodzinnej atmosferze, bym wręcz powiedział. Naprawdę bardzo fajna impreza.
Cieszymy się, że program Master Trucka podoba się tak różnej publiczności. Handlowcy, celebryci, a także kierowcy i przewoźnicy dobrze się czują na zlocie. Sprzyja też temu dobra muzyka, na którą teraz Was zapraszamy. Zobaczcie i posłuchajcie, co się działo na zlotowej scenie. Miłego oglądania i do zobaczenia.
I zapraszamy do Tańcą, jak macie na to ochotę. Come on, get it with the jump. Let's let 'em know that we're alive until the break of dawn. We're here for more, more, more. Gonna live it up and tear it down. Get in the groove and paint it down. Got a lot of rhythm in my soul. Well, now, baby, baby, let's go tonight together, you and me. Baby, baby, when you hold me tight, ooh, what you do to me, the big black hand on the clock, tell me that it's time to rock. Got a lot of rhythm in my soul. Yeah, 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 yeah. Big back beat with the crazy bop when the time's low and the music's hot. Dance from two to three and then a half past four. When the sun peeks over the hill, I was stuck on the rock and steel. Got a lot of rhythm in my soul. Well, now, baby, baby, let's go tonight together, you and me. Baby, baby, when you hold me tight, ooh, what you do to me, the big black hand on the clock, tell me that it's time to rock. Got a lot of rhythm in my soul. Yeah, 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 yeah. Well, now, baby, baby, let's go tonight together, you and me. Baby, baby, when you hold me tight, ooh, what you do to me, the big black hand on the clock, tell me that it's time to rock. Got a lot of rhythm in my soul. Well, now, got a lot of rhythm in my soul.